Witam wtorek i tym razem film dla mężczyzn. Mówiłem już o tym na tym kanale, ale powiem jeszcze raz, dlatego że wiele osób doszło i może nie mają takiej wiedzy, może tego, takiego filmu nie widzieli. A niestety statystyki coraz bardziej rosną na niekorzyść. O czym mówię? Mówię o sytuacji kobiety z dzieckiem. O tym, żeby mężczyzna uważał na takie relacje. Dlatego, że mężczyzna niestety w większości będzie traktowany jakby w sposób drugorzędny. Oczywiście niektórzy mogą się z tym nie zgadzać, ale wyjaśnię dwa powody, dlaczego tak się może i bardzo często dzieje. To są nie tylko moje obserwacje z różnych forów internetowych, ale również z moimi klientami, z którymi miałem konsultacje. Oni właśnie mówili, że taka sytuacja im się przydarzyła. A więc, dlaczego mężczyzna, który zwiąże się z kobietą, która ma dziecko z pierwszego związku, czy z drugiego związku, czy z trzeciego związku, nie będzie traktowany w sposób należycie? Oczywiście zaznaczę tutaj, jak zawsze, na początku ten film nie jest po to, żeby przede wszystkim kogoś odwodzić do, od tego, czy ma taki związek zakładać, czy ma brać ślub. To nie o to chodzi. Tutaj chodzi o typowe stwierdzenie faktów, ale typowo faktów, które nie są zmyślone. Fakty, które się opierają przede wszystkim na badaniach, badaniach z psychologii ewolucyjnej. Między innymi takie badania robi pani Brizendine, o której już mówiłem na moim kanale. Ta pani między innymi napisała książkę Mózg kobiecy oraz Mózg męski. Prowadzi badania od trzydziestu ponad lat, jest lekarzem oraz naukowcem i mówi właśnie o tym, jak to mniej więcej wygląda, ale nie tylko ta pani. Jest wiele różnych naukowców, którzy o tym mówią. A więc zacznijmy od początku. Dlaczego mężczyzna, który zwiąże się z panią, która ma dziecko, nie będzie traktowany w należyty, można powiedzieć, sposób? A więc numer jeden.
Pani, która ma już dziecko, dla niej najważniejsze będzie zawsze jej dziecko. Dlatego, że instynkt macierzyński jest znacznie silniejszy od instynktu bycia w związku. Oczywiście związek prowadzi, jeżeli jest długi, do, do potomstwa, ale kobieta zawsze będzie bardziej pożądała dziecka niż w związku z mężczyzną. Bo zobaczmy, ile jest kobiet, które nie są w związku, a mają dzieci i mówią, że są szczęśliwe. To jest numer jeden. Numer dwa jest, tak, jest taki, że mężczyzna, który wchodzi w związek z panią, która ma dziecko, co automatycznie mózg kobiety, tak zwany gadzi mózg, po prostu co robi? On jakby wysyła informację, że ten samiec jest słamce, samcem słabym. I dlaczego? Dlatego, że kobieta może sobie zadawać pytanie, dlaczego ten mężczyzna nie znalazł sobie kobiety, która nie ma dziecka? Dlaczego jest w stanie płacić, poświęcać czas, energię, zasoby na nie swoje dziecko? Czyli kto to jest? Właśnie, to jest po prostu samiec słaby. I tak to mniej więcej wygląda. I ktoś może powiedzieć, że to nie jest prawda. Pamiętajmy, że naszym życiem kierują instynkty, kierują emocje, kierują różne przekonania. I tak samo jak mężczyzn nie pociągają kobiety na przykład starsze. Oczywiście są jakieś odchyły od tego, bo w większości mężczyzna będzie pożądał młodej kobiety. No tak jesteśmy zaprogramowani. A kobiety z drugiej strony nie będą czuły pociągu seksualnego do na przykład mężczyzn, którzy są niepełnosprawni. Dlaczego? Dlatego, że natura, zaznaczam, natura, natura zaczyna odpychać taką kobietę od takiego mężczyzny. Dlatego, że według jej mózgu gadziego, który mówi, że geny takie z takim mężczyzną mogą po prostu nie przetrwać. Dziecko takie może nie przetrwać. I tak mniej więcej to wygląda. Oczywiście zdarzają się, tak jak powiedziałem, od wszystkiego odchyły, bo na przykład mówca motywacyjny Nick Vujicic, który nie ma rąk i nóg, może o nim słyszeliście, ma, założył rodzinę i po prostu jest szczęśliwy. Ale zobaczmy, ile jest przypadków mężczyzn, którzy są niepełnosprawni i mają kobiety. No nie jest to odsetek duży.
Oczywiście kolejna sprawa. Nie jest tutaj, nie mówię o tym, nie oceniam nikogo, czy ktoś jest sprawny, czy jest niepełnosprawny. Ja po prostu mówię, jak to wygląda z punktu widzenia natury. I oczywiście ludzie będą pisali, że to są bzdury. Tak po prostu jest. To jest natura. I tego się nie da oszukać. Tak samo jak kobiety będą pociągane do mężczyzn, którzy mają zasoby. Mężczyzn, którzy mają pieniądze. Bo to oznacza, że mężczyzna jest zaradny, mężczyzna jest pewny siebie, mężczyzna jest po prostu odważny, a te cechy pociągają kobiety. Tu nie chodzi o same pieniądze, same zasoby. Chodzi o to, że ten, ten mężczyzna może zapewnić dzieciom przetrwanie, jej dzieciom. Tak to po raz wygląda. Dlatego wchodzenie w jakiekolwiek relacje z panią, która ma dziecko, jest bardzo dużą czerwoną flagą. Oczywiście to, co zrobicie, to jest wasza i wyłącznie sprawa. Ale miałem mnóstwo spraw, gdzie po prostu mężczyźni później płakali, bo weszli w taką relację, później byli nawet wyrzucani ze swojego domu, bo według prawa kobieta, która ma na przykład dziecko, dziecka, kobietę z, ma- z dzieckiem nie wyrzucisz na bruk, a mężczyzna może. Niestety tak to jest. A więc nie piszcie mi, że to są bzdury, że tak nie jest. Po prostu wejdźcie na fora internetowe, poczytajcie sobie. Tego jest mnóstwo. I coraz bardziej niestety, ale sądy, ale system, ale to wszystko jest przeciwko mężczyznom, niestety. Ja tego nie wymyśliłem. Jeżeli ten filmik da wam jaką wartość, podzielcie się tym filmem, bo mężczyźni potrzebują takiej wiedzy. Mężczyźni potrzebują wiedzy o tym, jak naprawdę, jak naprawdę, bo to jest bardzo ważne słowo, funkcjonują relacje, a nie to, co nam wmawia. A później mężczyźni chodzą na strajki, chodzą na różnego rodzaju pochody i dlaczego? Ostatnio był pochód, dwudziestego siódmego chyba w Warszawie. Pochód ojców, niektórzy nie widzą swoich, swoich dzieci. Ile tam osób było? Nie wiem, ale było bardzo, bardzo dużo ojców, którzy nie widzą swoich, zaznaczam, swoich dzieci. Dlaczego tak się dzieje? No właśnie.
A więc wyślijcie ten filmik, skomentujcie. Niech więcej mężczyzn widzi takie filmy, bo dzięki niemu możemy pomagać ludziom. Niech ludzie będą świadomi, niech mają wybór, bo inaczej, jak wchodzisz w taką relację ze swoją świadomością, a najgorzej jak wchodzisz w taką relację bez wiedzy, bez świadomości, bez tego, co może cię spotkać. Bo tak samo jak idziesz do banku, podpisujesz kredyt, to chciałbyś wiedzieć, co cię czeka, kiedy tego kredytu nie spłacisz. Chciałbyś wiedzieć, co cię czeka, kiedy opuścisz jedną, czy drugą, czy trzecią ratę kredytu. Jakie zagrożenia na ciebie czekają. Nie chciałbyś wiedzieć? No właśnie. Pozdrawiam.